Zaśpiewa wam to, co sprawiło, że dzisiaj wygrał. A korzystając z okazji, że jego muzycy jeszcze się będą instalować, to ja ci, Rafał, coś powiem z tej opolskiej sceny. Są tacy, którzy na niej byli, ale ich nie ma. Ty też czasami w Sopocie byłeś na pewnych scenach, na których teraz cię nie ma, ale ponieważ przede wszystkim jesteś artystą, który śpiewa dla wszystkich, to ja życzę ci, żebyś ty śpiewał nie tylko tutaj, ale i w Polsacie, i w T V N-ie, i wszędzie, bo tam też masz fanów. Tak samo jak tym, którzy śpiewają tam, a powinni być tu. Życzę, żeby w końcu się tu znowu zjawili, bo ta opolska scena jest absolutnie dla wszystkich. Zwycięzca premier Rafał Brzozowski! Proszę Państwa, Rafał jeszcze chwilę się instaluje, no bo tu wszystko się odbywa na żywo. Poza tym z głosu wnioskuję, że jeszcze mu trochę struny drżą, ale bardzo niewiele. Rafał jest rasowym artystą, on się zaraz szybko zorganizuje i pięknie Państwu zaśpiewa, z nadzieją, że gdzieś tam między wersami przemyci ten numer. Państwo wiedzą, jaki numer. Numer pokoju, w którym <laughs> będzie after z Seibertem i całą resztą, ale to się wszystko za chwilę stanie. Ja tylko mam do Państwa, ja tylko mam do Państwa pytanie, czy jesteście zadowoleni z wyboru jury? No to tym bardziej czekam na wybór publiczności. Przed Państwem Rafał Brzozowski.